Widzowie.
Siemanko.
Witam, witam, sorry, sorry.
Auć.
Witam, witam was w pierwszym odcinku serii, serii naszej nowej Minecraft Survival.
<laughs>
Jest ze mną Mine, będziemy prowadzić razem serię.
Siemanko, widzowie.
Kłódkę.
Dobra. Dobra. Yy,
To stop, to stop.
no, no to trzeba sobie wyfarmić itemków, bo zrespiło nas na takim głupim bardzo... Na takiej głupiej wysepce tam, gdzie nic nie ma, więc no. Trzeba coś znaleźć.
Włączamy, włączamy game moda.
<laughs>
Nie, dobra, nie, dobra.
Oj, sorry.
Dwa serca.
No dobra. Znaczy trzeba już... Dobra.
O Jezu, co, o Jezu, co to? O Boże, o Boże, i ty!
Ej, wiesz co?
Dobra widzowie, dobra widzowie.
No do...
Eee, eee, dotarliśmy do jakiejś wyspy.
Ale... Nie wyspy, do jakiejś dżungli. Pora jedzonko znaleźć.
Ja mam, ja mam półtorej serca.
Dobrze. Mm.
Te ryby tu, te ryby tu pływają.
To by się przydało, tylko... A spoko, ja poszukam, może będzie coś, na, raczej na pustyni nie będzie.
Wiem, wiem.
No lepiej jakby znaleźliśmy pios- wioskę bagienną, ale na nim jest mała szansa. Nie, mi się już sprint skończył.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Czekaj, chodź razem. Czekaj, chodź razem. Haj ty, haj ty.
Gabix, gdzie jesteś?
Ubijam rybkę, ubijam rybkę.
A. Dobra, ja będę płynąć łódką.
No tak, ale ja płynę w tej dżungli łódką. Co chwilę muszę rozwalać te jakieś mangrowe roots.
To ci, to ci.
No nie zniszczę, tylko potrzebuję tak jedzenka. O, żabka!
Tam ryby, tam ryby.
Ale ja nie umiem znaleźć ryb. <clears throat> Dobra, podaj kordy, jakie jesteś.
Czekaj, czekaj. Eee, a, a, e, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć. Ten, ten. Kropka dziewięć, kropka dziewięć, trzy, trzy,
A ten, ten minus, a te ostatnie minus ile?
minus pięćset, minus pięćset trzynaście.
Okej.
Widzę, widzę. Jednak nie, jednak nie.
Ja tu ciebie cały czas... <clears throat>
Mam w sprawie, mam w sprawie.
Dobra, dobra, wyślij na Discordzie, to ci łatwiej będzie, łatwiej cię znajdę.
Tak, tak. Czekaj, czekaj.
O, są rybki. Idę jedną ubić. Rybkę Nemo. No to wyślij na Discordzie.
Dziewięć, dziewięć.
Czekaj, rybki tylko.
Dobra, jeszcze sobie tu rozwalę. Tak. Tak. Dobra, i jak wyślesz na Discordzie, to do ciebie pójdę. Wyślij na privie. Jesteś?
Jestem, jestem.
Halo. Dobra, to wyślij na Discordzie kordy.
Wysłałem, wysłałem.
Jeju. Już są tu zombiaki.
Noc, noc!
No wiem.
dwa H P mam, dwa H P mam.
trzysta pięćdziesiąt cztery. Plus minus pięćset dwadzieścia jeden.
Dobra widzowie, dobra widzowie, będziemy robić cięcie. Bo, bo troszkę kolega mnie poszuka.
Hm. No. Dawaj.
Dobra widzowie, Dobra, widzowie, zresetowaliśmy.
Sorry, że ci zabrałem, ale już craftuję piecyk. Piecyk craftuję i...
Palamy, palamy.
Dobra, czekaj, wykopię jeszcze tutaj y, no, węgla.
Zresetowaliśmy, zresetowaliśmy, działać. Lat, lat, gdzieś, gdzieś.
Dobra, dam na, na przykład. No, teraz o wiele. I to po prostu zostaw go w spokoju. A właściwie zbuduj gdzieś w ścianie. Bo bez tarczy szkielet to taki trochę O P.
O tu, o tu.
Dobra, dostał strzała. Dobra, wsadzę tu jeszcze więcej. Masz, skraftuj se tarczę.
Dzięki, dzięki.
Bat- Batman chciałem powiedzieć.
Batman, Batman.
<laughs> Batman.
Batman na suficie, Batman na suficie.
Batman.
Nie topesz. Nie topesz.
Żaden widz nie wie, o Żaden widz nie wie, o co chodzi.
Dla mnie Batman. Bo ja chciałam powiedzieć nie topesz, a nie Batman.
Wiem właśnie. Wiem właśnie. Idź od pieca, bo go Idź od pieca, bo go zgubisz.
Co ty? No zombie. Moja pierwsza walka. E, ten zombie się jakoś kręci. On, typie, ten zombie to jest jakiś zaawansowany przeciwnik. Się jakoś kręci. Ale serio, ten zo- pokazać jak ten zombie, co on zrobił? On tak sobie biegnął, zrobił trzysta sześćdziesiąt i nie wiem, i zaczął zrobić komboszkę, żartuję. Ja się tak serio kręcił.
O, deep strike. O, deep strike.
Gdzie?
Na dole. Na dole.
O, żelazo kolejne. Szkoda, że tu są takie podwójne rudy. O, kolejny jest.
Cześć. Cześć. Tak jak na razie gram. Tak jak na razie gram. Tam z kolegą i nagrywam. Tam z kolegą i nagrywam. Boże. Boże. Opany na. Opany na. Jebeń. Jebeń. Chodź do pieców. Chodź do pieców. Żyjemy? Żyjemy? Piesku żyjemy? Piesku żyjemy? Potwory. Potwory. A śpi, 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 śpi.
A
Śpi, śpi. Odcisz się. Odcisz, odcisz się.
Odcie!
Przyciszony.
Przecież...
Przyciszony.
Odcisz się, bo się wyciszyłeś.
Już.
Czemu byłeś, Czemu byłeś cicho? Ale masz. Ale masz.
Mm, bo się zmutowałem.
A po co? A po co?
Nie wiem, bo mam na przycisku i mi się przez przypadek. Dobra.
Aha.
Dobra, mam siekierkę. Yy, gdzie jesteś?
Ja kopię. Ja kopię. Tak, tak.
Dobra, to w piecyku zostawię ci... Dobra. Mam dziewięć tego, więc sobie skraftuję ta... Dobra, jestem już prawie wystakowany. Teraz już ci nie będę zabierać żelaza, żebyś ty sobie.
Okej, okej.
Jak przyjdziesz, to ci dam. Ej, wiaderko trzeba skraftować. Skraftuję sobie wiaderko.
Ej, no, ej, no, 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 no.
Znaczy nie będziesz mieć jakiegoś mocnego seta. Ale y, wiaderko zawsze jest, zawsze jest potrzebne.
To wypisz, to wypisz później w komentarzach coś się speedruna. Serii.
<laughs> Speedrun.
Rana, rana.
Tak, a takiego manhuntowego, czy takiego, wiesz?
Tego, tego speed.
Takiego zwykłego.
No, no.
Wiesz, jak speedrunuję? O, jedzonko sobie zabiorę.
Szybko, szybko przychodzi Minecrafta. Bo się wkopałem, to jakiegoś zadupia.
Dobra, wykopię tutaj węgiel. <laughs>
Tak na serio. Tak na serio.
Na szczęście. Ja sobie... Dobra, ja sobie tutaj y, postawię łóżko, żeby mieć spawn pointa na wszelki.
Szukaj, Szukaj mnie.
Dobra, czekaj sekundę. Na chwilę się zmutuję.
Dobra, jestem.
Okej, okej.
Gdzie jesteś?
Bo utknąłem w zadupiu. Tak letko,
Tak letko mówiąc.
A tak dokładnie?
Jestem w jakichś
Jestem w jakichś tunelach.
A gdzie poszedłeś?
Na koniec
Koniec ten.
Wpadłeś do takiej tam, gdzie jest woda.
Nie, nie. Na koniec cave'a.
Na koniec cave'a.
Do kordy.
Czekaj, czekaj.
Gdzie po prostu wykop do góry.
Dobra, dobra. Potrzebuję, odstawy, dwa żelaza.
Potrzebuję odstawy, bo mam dwadzieścia dwa żelaza.
<laughs> Nie wiem. Po prostu się kop do góry. Ja zabrałem tu już wszystko.
Okej, okej. Mam kości.
Mam kości.
Dobra, próbuję zabić Batmana.
Aha, aha.
Batman umarł. Dobra, wykopię tu już to wszystko chyba. No tak, jeszcze mogę to jedzonko przepalić.
O, dobra. O, dobra. Zjadłem zadupia.
Zjadłem zadupia.
Gdzie, Gdzie jesteś?
Cave'ie, cave'ie. Widzę deski.
Widzę deski.
Tym naszym?
Ta, ta.
Okej, to pójdź wodą. Czy to jest ten cały Herobrine?
Tak, tak.
<laughs> No nie, Herobrine do mnie biegnie.
Dobra, dobra.
<laughs> Masz jedzonko.
No mam, mam, no mam, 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 mam.
To się przypiekło. Masz. A nie chcesz jedenaście pieczonej wołowiny?
A czemu bym?
A czemu bym?
Dobra, czekaj, jest tu jeszcze jakieś źródło żelaza?
Ja potrzebuję żelazo.
Ja potrzebuję żelazo.
Mam tylko klaty i latamy nadal goli wesoli.
Mam tylko klaty i latamy nadal goli wesoli.
Nie kradnij pieca.
Nie kradnij pieca.
No, spoko. Y, a, mogę dać ci cztery żelaza. Gdzie jesteś?
O, o.
O, widzę. Bam. Ja mam wiaderko. Ale pół-
Od Batmana, od Batmana dostałem cztery żelaza.
Dobra. A mam wodę. Mam watera.
Wow, wow.
I teraz zrobić...
Osiągnięcie nowy achievement, zdobyłem Watera.
Teraz będę się bawić tym waterem. O jedzonko.
To mi pada, to mi pada.
Kolejne do...
Debatów, debatów. Chodź, chodź.
Mhm.
Cześć, cześć.
O, jest żelazo. Dużo. Jaka, jaka du-, no tak. Ale jest duża, y, ile? Ale dużego znalazłem tego. Złoże żelaza.
Hop, hop.
No, ile to jest? O, jedenaście. Widzę twój nick. Dobra, już idę to przepalić. Dobra, jedenaście żelaza.
O, o, żelazo.
Jeszcze tu lapis, bo się przyda. Na tak op. W sumie teraz by było najlepiej, ale ja ten, yy, ja,
Jaki, jaki, jaki jumpscare.
ja też za chwilę będę musiał kończyć, więc...
Ja też, ja też.
Ale jak zakończymy to... No tak, ale jak zakończymy to, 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 to w tym samym miejscu, żeby później nie szukaliśmy siebie dwa lata. O, jest kolejne złoże żelaza. Jo, ale duże. <clears throat> Kolejne dziesięć i jeszcze tu na górze jest. Nie no, będziemy mieć raczej całego żelakowego seta.
O, mam lawę. O, mam lawę.
No. Yy, lawa za bardzo nie jest potrzebna. Dobra. Ten jaczepek zostawiam. Dobra, nie, chyba. Dobra. Tu.
Lecę do ciebie. Lecę do ciebie.
Chodź do mnie. No dobra. Już jestem wystakowany.
Wszystko właśnie pada. Wszystko właśnie pada.
Ja pokopię sobie jeszcze budulce.
Ja nie będę shiftować, żebyś mnie widział. Nowy Kylo by się przydało zrobić. O, widzę ciebie. Jesteś pode mną.
Kopię, bo ja nie mam, bo ja nie mam ten. Kilofa. Kilofa.
Chodź, zatrzym się, wyko- rozkopię cię. Chodź, zatrzym się. Tutaj ci kopię. Masz, y, kopię się do ciebie. Chodź. Robię ci tunel. O, siema, chodź.
Jezus Maria.
No, skok. Dobra, skacz, skacz. Dobra, jeszcze. Pod, to ci rozwalę. To się i chodź. Dobra, tu rozkopię. O nie mieć.
Nie tylko ona. Nie tylko ona.
Au. Hehe. Masz tutaj, zabierz se. I masz tutaj jeszcze. Jeden. To muszę skraftować.
Szkielet plecy, szkielet plecy. Poczekaj, poczekaj. Czemu się wyciszyłeś? Czemu się wyciszyłeś?
Nara, nara. Pożegnaj się z widzami. Pożegnaj się z widzami.
Papa, widzowie.
Ja to jeszcze trochę ja to jeszcze trochę zostanę, ogarnę nam ten. Eee, kilka rzeczy. Kilka rzeczy.
Mhm, Jak coś, to zlogaj w tym miejscu.
Powiem, powiem. Ja to muszę, ja to muszę wiadro wody.
To nara.
To nara. To nara. Dobra widzowie, dobra widzowie, jeśli film się podobał, jeśli film się podobał, zostawcie lajka, suba. Um, um, i ogólnie, i ogólnie napiszcie w komentarzu, napiszcie w komentarzu, czy chcecie tą serię. Do następnego. Do następnego.